Witam Państwa w trzydziestym siódmym wydaniu Cyników, Obłudy i Cyników. Szanowni Państwo, jak w gruncie rzeczy mamy postrzegać rzeczywistość? Czy poprzez pryzmat bieżącej polityki, bieżącej aktywności politycznej, czyli nieskoordynowanych działań opozycji w celu dezintegracji państwa, czy też tych skoordynowanych już z Unią Europejską, a mających na celu udzielenie sankcji w postaci przez Unię Europejską sankcji wobec Polski poprzez niewypłacania funduszy, na które każdy obywatel Unii Europejskiej, czyli Polak, także się składa. Ci Państwo z opozycji, którzy przysłali nam pana Donalda Tuska, który ma tutaj jakby sprawować rządy gubernatora, gubernatora prowincji Poland, bo tak to, szanowni Państwo, wygląda. Ten gubernator miałby za zadanie hmm, ściągać haracze, ściągać podatki i oczywiście coraz bardziej pogrążać Polskę w zapaść ekonomiczną i gospodarczą. Ten pan, przyjeżdżając tu do Polski, liczył, że tak jak mówił jego minister, ten Ro- Rostocki, z tego co pamiętam, chyba pan tak się nazywał, z podwójnym brytyjsko-polskim paszportem. Ten pan uważał, że uda się wszystko tak zahabrusić pod siebie, mówiąc tak brzydko, brzydkimi wyrazami, aby głęboka zapaść Polski się pogłębiała, a pieniędzy nie było. Jak on to mówił, pieniędzy nie ma i nie będzie. Oczywiście, szanowni Państwo, ściągalność podatku z podatków V A T, czyli nie lewe faktury, a prawdziwe faktury, spowodowało, że pewien trend negatywny dla Polski został odwrócony. Przez długi okres czasu, prawie sześć lat, udało się zatrzymać złe trendy dla Polski, ale oczywiście obraz Polski na świecie został nieopatrznie pogorszony. Dlaczego nieopatrznie? Bo nikt nie, za, nie zadbał o te podstawowe wartości, jakim jest marketing, marketing polityczny. To wszystko, co powinno być W sferze wizerunkowej również zostało zaniedbane. To pominięto. To uznano, że jest nieważne, nieistotne, jaki wizerunek się prezentuje. Ale, szanowni państwo, spójrzmy na to od tej strony. Jakiś polityk ma rano wywiad, wywiad w jakimś prominentnym medium telewizyjnym czy radiowym. No, jak radiowym to, go, to trochę lepiej, ale poprzez media społecznościowe ten wywiad może znaleźć się na przykład na YouTubie, może się w mediach społecznościowych, więc lepiej być przygotowanym. Ale ten pan o tym zapomniał, całą noc balanga, balanga, alkohol, panienki i tak dalej. Także wrócił w stanie wskazującym nieładzie, nie dość, że pijany, to jeszcze brudny taki, no, a za wró- wrócił bladym świtem, a tu za parę godzin trzeba iść na wywiad. Więc co się robi? Wsadzają go, wsadzają go pod prysznic, golą go, myją go, ubierają, ubierają trzy, trzy wody, wody toaletowe, wody kolońskie, wylewają mu na głowę, na ciało, wciągają spodnie, wciągają koszulę, zapinają garnitur, zakładają krawat bądź muszkę, czeszą go, wysyłają do studia, tam jeszcze makijażystka troszeczkę te podgrążone oczy mu zacie- zrobi, wybieli. Ja mówiąc to, to tak bardziej elegancko. No i mamy już. Oczywiście jeszcze przed przyjściem do studia hektolitry kawy, żeby ten pan nie miał pomroczności jasnej, yy, jasnej jak pewien, yy, pewien prezydent <laughs> jego, jego synowie, także jego następca, ale to zostawmy, nie o to chodzi. I mamy. Jest czyściutki, pachnący, wchodzi, elegancko ubrany, wchodzi. Dzięki hektolitrom kawy no udało się go do jakoś do pionu doprowadzić. Bełkotliwy, bełkotliwy głos zanika i można przeprowadzić wywiad. To jest, szanowni państwo, polityka wizerunkowa. Musi być przedstawiony wizerunek. Nieważne, co się działo wcześniej, co się działo w środku, ważne, co się zaprezentuje. Zaprezentuje się obraz. Obraz ma być ładny, czytelny, pociągający dla odbiorcy. Ma przyciągać, ma przekonywać do siebie.
Tak jak kiedyś to robił genialnie, genialnie, można powiedzieć, według jego przeciwników Donald Tusk. No dzisiaj, dzisiaj, szanowni państwo, nie ma już chyba, chociaż ma o wiele więcej kasy, ale chyba już nie ma takich specjalistów od marketingu, bo wychodzi na populistę, oszołoma i wariata, a nie konkretnego, cynicznego, sprawnego administratora. No ale szanowni państwo, to nie, to nie mój problem. Tylko ja stwierdzam fakty. Wizerunek. Liczy się wizerunek. Przede wszystkim liczy się wizerunek. Jeżeli tego wizerunku nie ma, i to nie tylko chodzi o osobę, ale również o państwo, jeżeli nie zadbamy o ten przekaz, o ten wizerunek, nie pokażemy go w taki sposób, by był on składny, logiczny, dobry i przekonujący, no to zawiedziemy na całej linii. O tym trochę w Prawie i Sprawiedliwości zapomniano. No trochę. Tak naprawdę przez sześć lat, jeżeli się popatrzy na stosunki, na układy, na układy mm, i siecie powiązań sojuszniczych, to bardzo to zostało zaniedbane. Dlaczego? Ponieważ politycy Prawa i Sprawiedliwości są tacy bardziej prostolinijni. Nie prostacy, ale prostolinijni. Tacy bardzo uczciwi i dosadni. Oni idą, rozmawiają i mówią, że będzie tak i tak. Konkretnie chcą przedstawić to, co, co myślą i że tam ma być i to proponują. I tu negocjacji praktycznie nie ma. Pola do negocjacji. Polityk europejski, polityk ogólnie światowy przychodzi i mówi: mam takie, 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 takie propozycje i zanim je przedstawi, to ma listę. To masz, dostaje od swojego rządu, dyplomata. To masz załatwić. Jak to załatwisz, to twoja sprawa. Ty jesteś na tym stanowisku, twoja jest rola, ty masz działać. No i idzie sobie taki dyplomata z tymi instrukcjami do domku, siada sobie nad biureczkiem, myśli, dobra, to mam to, to, to może nie przejść, to też, też, to co tu, a już wiem. I dopisuje szereg czasem bardzo abstrakcyjnych, ogólnych, nierealnych pomysłów. I przeplata je z tymi propozycjami mądrymi dla i ważnymi, ważnymi dla jego rządu. I potem negocjuje.
Ludzie, jego przeciwnicy, znaczy w dyskusji, jego adwersarze, którzy mają za zadanie zbić jego argumenty, no podchodzą i mówią, no to by było jakby, ale zaraz, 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 co on ma następnego? Przecież to jest szaleństwo. Nie, to my się zgodzimy na to, co to, a to szaleństwo spróbujemy mu wybić z głowy. I tak jest z każdym punktem, z każdym punktem i w końcu się okazuje, że przynajmniej dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent z tego, co miał zrealizować, ma zrealizowane. I potem jakąś tak zwaną bombę tematyczną, coś już za, w ogóle niemożliwego do przyjęcia, proponuje i w ten sposób to zostaje odrzucone, ale pozostałe pięć procent, które mu brakowało, dokoptowuje i umowa jest podpisana. I obydwie strony są zadowolone. Strona, która z nami rozmawiała, że tego oszołoma populistę trochę usadziła, trochę coś mu wyjaśniła, a, a ten tak zwany oszołom, no, zrealizowałem cały program. To wszystkie instrukcje. Mogę wracać do domu, jestem zadowolony, dostanę premię. Rodzina z głodu nie umrze. Tak to wygląda. Taka jest dyplomacja. To jest polityka również to ta wizerunkowa. Przedstawia się, że może, może trochę są oni takie oszołomy, szaleni populiści, ale da się ich z nimi rozmawiać, da się ich ustawić. Słuchajcie, jeżeli ktoś zrobił nam, jak to mu, mówiąc, mówiąc brzydko, podrzucił nam swoje śmieci pod, pod nasz płot, no to robimy wszystko, żeby pomimo tego, że wyglądamy na zbieraczy śmieci, to zrobić z siebie kolekcjonera. I w ten sposób nasz adwersarz, czyli nasza opozycja wychodzi na trochę, no, niedoceniających kulturę, sztukę, niedoceniających y, innowacji, trochę takich populistów, oszołomów. To, co teraz wychodzi na granicy. Ale tego też również Prawo i Sprawiedliwość nie umie wykorzystać. To powinno się umieć wykorzystać. Bo jeżeli tego nie wykorzystamy, i jeżeli ktoś nam na tacy podaje rozwiązania, no to je bierzmy. Oczywiście musimy je ładnie opakować i ładnie sprzedać. Bo na tym to polega, to jest dyplomacja. Polityka pro...
polega na rokowaniach, na pewnych zasadach, które musimy pojąć, pewnych elementach. Ktoś mi powiedział, no najważniejszy protokół, jak dyplomacja, no to protokół, y, naucz tych ludzi, dał taki przedmiot protokół, a ja się zastanowiłem, no fajnie, opanują cały protokół, ale będą umieli rozmawiać i wyłożyłem im wszystko, całe credo, jak powinni, czyli negocjacje, dialog, a protokół? Protokół możemy się wkuć, w każdym momencie wkujemy to na pamięć. Natomiast tego, jak mamy postępować, jak negocjować, jak działać, w jaki sposób podejść przeciwnika, czyli jak się komunikować z przeciwnikiem, bo każdy w dyplomacji, ta druga strona to jest przeciwnik. My musimy go pokonać, czyli przekonać do naszych racji. Mało tego, szczytem, już najwyższym poziomem jest to, że podczas negocjacji umiemy tak manipulować, aby przeciwnik myślał, że te nasze propozycje to są jego propozycje, że on podał nam w kontrze do naszego szalonego projektu, że udało mu się nas zastopować, bo on wymyślił dobry projekt. Że to był nasz projekt, to tu jest nieistotne. Udało się to przemycić i ta propozycja wyszła od drugiej strony. Czyli efekt jest finalny taki, jaki ma być. Instrukcje rządu, cele i realizacja strategii państwa zostały zrealizowane. A że to nie jest tak, no idziemy, wykładamy, tak, zróbcie to, my chcemy to, zróbcie to, bo, bo co? No co możecie zrobić? Czy macie sprawną armię, dobrze wyposażoną, liczną, zaprawioną w bojach? Jeszcze nie. Jeszcze nie. No to czyn, ten czynnik odpada. Czy macie surowce mineralne, które możecie na całym świecie sprzedawać, dyktować ceny, dyktować, jak komuś się coś nie podoba, zastopować? Nie, to ma Rosja. Wasz wschodni sąsiad, wasz przeciwnik. Oni to mają. Oni mogą tutaj zrobić wszystko. Mają i armię, i surowce naturalne. Czyli Polska powinna się skupić na działaniach dyplomatycznych i na polityce wizerunkowej, marketingu. Ktoś powie, no ale nazwałeś Tuska genial, genialny, że kiedyś był. No bo to jedynie usłyszeliście. To jedynie zrozumieliście. Nie. Był marketingowo bardzo dobry. Przypominam Prawu i Sprawiedliwości, że sami opowiadacie żart o Tusku, panu Tusku, że nawet piekło się uczy od niego polityki wizerunkowej. Piekło tak, wy nie.
Dobrze, że jeszcze wierzycie w te niebo, piekło, to jeszcze, jeszcze te dusze u was pozostały, ale to jak wzięliście pana Gowina, bo każdemu trzeba dać szansę. Wiedzieliście, jak się zachowuje. Wiedzieliście, co robi. Wiedzieliście, że będzie z nim problem gorszy niż z panem Giertychem, panem Lepperem, wice, razem wziętymi. Wiedzieliście. Nie. Jesteście mądrzejsi. Jeżeli, jeżeli jesteście tacy mądrzy, to dlaczego tu w Częstochowie utraciliście władzę? Kandydatury sen, senatora nie udało wam się pomóc i wspierać go. Postawiliście go samego sobie. Nie miał takiego wsparcia. I dlatego nie, nie, kadencji nie zdobył senatorskiej, zdobył, zdobył członek Lewicy. P P S u, jeżeli pamiętam, teraz obecny senator Konieczny, tak? On został senatorem, ten pan z Lewicy. Wasz kandydat nie, bo go nie wspieracie, bo wy wiecie lepiej. Szanowni Państwo, skoro wy wiecie lepiej, to powiedzcie, co lepiej. Ja tutaj wyłożyłem wam wielkim skrótowo, taką łopatologią, wyłożyłem wam zasady prowadzenia negocjacji, prowadzenia dyplomacji. Oczywiście, szanowni Państwo, to jest wstęp ogólny, taki ogólne zasady, ogólne, na czym się trzeba skupić, ale to nie jest tak proste, jak ja tutaj mówię, ponieważ trzeba jeszcze wnikliwą analizę dotyczącą celów strategicznych, dotyczących również tego, jak zachowuje się adwersarz, z którym będziemy dyskutować. Wszystko zależy od dyspozycji dnia, tak jak w sporcie, ale również od tego, czy znamy i co wiem, czyli co wiemy o naszym przeciwniku, naszym adwersarzu. Jeżeli to opanujecie, macie małe, blade szanse. Dlaczego małe, blade? No bo zaprzepaściliście tyle rzeczy, tyle rzeczy zaprzepaściliście, sześć lat, sześć lat. To, szanowni państwo, powiedziałem, dajcie mi to do zrobienia. Zrobię to. Teraz bylibyście tutaj, Niemcy tutaj, a pan Tusk gdzieś na politycznej emeryturze. To tyle w tym temacie. Do usłyszenia w kolejnym wydaniu. Pozdrawiam.